Jacek Brzeski, pora na komentarz rynkowy, czyli Artyści Rynków Express. W dzisiejszym programie Łukasz Wardyn, Maciej Leściosz, C M C Markets. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Łukaszu, przyglądamy się dziś sytuacji technicznej i nie tylko technicznej metali szlachetnych. Złota, srebra, palladu, platyny. Złoto, srebro ostatnio na ładnych plusach, z palladem, platyną w notowaniach jest trochę gorzej.
No ale warto tą grupę zdecydowanie obserwować. Nie zyskuje, ona nie zyskuje tak mocno jak generalnie rynki, rynki surowcowe. Tutaj widać, że inwestorzy mniej mimo wszystko łączą z potencjalną inflacją, na razie przynajmniej metale, metale szlachetne. Średnioterminowo, długoterminowo powiedziałbym, że na wszystkich tych metalach obraz jest dobry, o ile nie bardzo dobry, a krótkoterminowo jesteśmy właściwie wszędzie w okolicach bardzo ważnych poziomów oporu. I to inaczej będzie wyglądało dla, dla poszczególnych metali, ale wszędzie albo jesteśmy pod jakimś istotnym poziomem oporu, albo pojawia się jakaś długoterminowa formacja i też raczej bliżej jest wyłamania, naruszenia, więc bardzo ciekawa grupa do, do obserwowania. Myślę, że te, te akcenty, które powodują, powodują wzrost ten troszkę, wzrost ten trochę inaczej są rozłożone, ale pamiętajmy o tym, że wszystkie te metale szlachetne bardzo często są w różnego rodzaju, są komponentami różnego rodzaju wehikułów inwestycyjnych. I nawet jeżeli mamy taką sytuację, że, że rynek w danym momencie widzi, że to na przykład rośnie, rośnie miedź, jest, jest popyt ze strony sektora producentów samochodowych i ten akcent w ramach metali szlachetnych jest trochę inaczej rozłożony, to jednak inne też będą korzystać. I nawet jeżeli to może być tylko jakiś ruch inwestorów nastawionych właśnie na szukanie jakiegoś zabezpieczenia przed inflacją i akurat tutaj jest pomysł na to, że złoto tak ma się zachować, co zawsze przypominam, długi termin pokazuje, że tak wcale nie jest, no to wtedy też skorzystają inne metale szlachetne. Więc no, na pewno, na pewno sektor, który trzeba obserwować, a wspierany jest zawsze przez rosnące euro w stosunku do dolara.
Analitycy Commerzbanku, Łukaszu, mówią, będzie złoto zmierzało do tego rekordu z sierpnia zeszłego roku, czyli do dwóch tysięcy dolarów za uncję z okładem. Analitycy Credit Suisse mówią, srebro jest na no, dobrej drodze do trzydziestu pięciu dolarów za uncję.
Jak byś skomentował te prognozy?
A dla, spokojnie, jeżeli, jeżeli jesteśmy w trendzie wzrostowym, a jesteśmy w długoterminowym trendzie wzrostowym, szczególnie na dolarze, mieliśmy bardzo głęboką korektę, która długo trwała, ale jednak ona była, ona była dość klasyczna i też przypominamy, w tej korekcie ten udział długoterminowych pozycji spekulacyjnych drastycznie spadał gdzieś tam w okolicach dna. Utworzył się taki kanał spadkowy i wychodzimy górą z tego kanału. To, to, to spokojnie można myśleć o takich poziomach. Cały czas nie mieliśmy jeszcze takiej paniki krótkich pozycji i to mówię przy ustanowieniu poprze-, poprzednich rekordów na złocie. Nie mieliśmy, nie mieliśmy, co, co zawsze też pojawia się przy szczytach, jakieś właśnie takie prognozy o, o kosmicznych poziomach, tak, w stylu złoto przekroczy trzy tysiące, cztery tysiące. To jeżeli mamy długoterminowy trend wzrostowy i gdzieś powoli zbliżamy się do szczytu, to, to po pierwsze mamy regularne sesje o bardzo dużych zasięgach wzrostowych, mamy wtedy właśnie takie kosmiczne prognozy, bardzo odważne prognozy, które wydają się irracjonalne wręcz. Tego wszystkiego nie było, więc pod tym względem choćby te, te prognozy analityków nawet nie wydają mi się jakieś, jakieś wyjątkowo, wyjątkowo odważne. Mamy trend wzrostowy, trend jest twoim przyjacielem, jak mówią spekulanci.
To teraz przyjrzyjmy się, Maćku, czynnikom determinującym sytuację na rynku metali szlachetnych. Złoto ostatnio wskakuje na poziom tysiąc dziewięćset dolarów za uncję po raz pierwszy od, od stycznia tego roku. No i niektórzy mówią, mamy sytuację dla złota wręcz wymarzoną, bo mamy słabego dolara, wysoką inflację w Stanach Zjednoczonych i niskie stopy procentowe konsekwentnie utrzymywane przez Fed.
Dokładnie, to są te czynniki, które mocno sprzyjają głównie cenom złota, bo to te wszystkie cztery metale, które tutaj dzisiaj były wymienione, to tak naprawdę w dużej mierze są metale przemysłowe. No złoto jest takim typowym metalem szlachetnym w tej grupie. W przypadku złota, no tak jak wspomniałeś, no tutaj dolar, inflacja, no to to jest ta sytuacja, która sprzyja temu, żeby nabywać to złoto. No ono jest również takim istotnym nośnikiem wartości. Od lat w ten sposób było traktowane, także również i teraz ten, ten czynnik ma, ma znaczenie. No im większa presja inflacyjna, to, to tym bardziej ten czynnik może mieć znaczenie. Tutaj różne właśnie w związku z tym się pojawiają prognozy, jak wysoko może zajść ta, ta cena złota.
Natomiast w przypadku srebra, no tutaj patrzymy już bardziej przez pryzmat w tym momencie nie samego metalu szlachetnego, ale raczej jako metal przemysłowy w pięćdziesięciu procentach jest wykorzystywany i to wykorzystywane w tych modnych teraz branżach, no fotowoltaika, gdzie to, to taki pęd w stronę zielonej energii jest bardzo duży, a tutaj jest, jest bardzo istotnym przewodnikiem również w samochodach elektrycznych, czyli też przyszłość, jeżeli patrzymy sobie na, na, na motoryzację. No i jeżeli już jesteśmy przy motoryzacji, ale już tej tradycyjnej, no tutaj z kolei warto spojrzeć na pallad i na platynę, no bo to są dwa metale, które są wykorzystywane właśnie w tym tradycyjnym przemyśle motoryzacyjnym. I jeden i drugi metal wykorzystywany jest w produkcji katalizatorów, przy czym platyna głównie w silnikach diesla, pallad w silnikach benzynowych, no i ze względu tutaj na te, no, powiedzmy trudniejsze czasy dla diesli w ostatnich latach, to cena palladu tak mocno poszła w górę. No i też doprowadziło to do takiej sytuacji, że również w samochodach benzynowych producenci rozważają, żeby wykorzystać platynę, która jest zdecydowanie tańsza. Tam ta relacja jednego metalu do drugiego drastycznie się zmieniła w ciągu nawet ostatniego roku. Tak więc no jest to ten moment, kiedy, kiedy producenci myślą o tym, żeby linie produkcyjne całkowicie zreformować, tak żeby można było wykorzystywać ten tańszy metal. Także no, tak jak widzimy, tutaj jest, jest, jest wiele czynników, natomiast no, i tak spoiwem dla wszystkich jest dolar, gdzie tutaj ta korelacja ujemna pomiędzy cenami metali szlachetnych nie tylko, a dolarem no jest bardzo widoczna.
To w takim razie jeszcze spójrzmy na relację między złotem i, i, i srebrem, na, na tę proporcję, która, która pokazuje, ile uncji srebra trzeba zapłacić za jedną uncję złota. Ta proporcja teraz jest dosyć standardowa, ani, ani szczególnie wysoka, ani szczególnie niska.
Tak, no, gdybyśmy patrzyli sobie historycznie, to, to najniższe poziomy były w okolicach dwa tysiące jedenastego roku, tak, tak wtedy były okolice trzydziestu trzech, natomiast w maksimum było w okolicach stu piętnastu, stu siedemnastu uncji i to miało miejsce no, na początku lockdownu, pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku, no wtedy, kiedy to złoto tak bardzo wyraźnie wybiło w górę. Natomiast no a teraz jesteśmy po środku, tak, więc, więc i faktycznie ten, ten, ten poziom się utrzymuje już od dłuższego czasu, ale ja się zastanawiam, na ile jest to istotny w tym momencie współczynnik, bo zobaczmy, jak bardzo zmieniła się rola srebra i jak bardzo będzie się zmieniała na przestrzeni kolejnych lat. To jednak złoto jest tym nośnikiem wartości od wieków, tak, to nawet nie jest kwestia lat, ale od wieków. Natomiast samo srebro całkowicie zmienia swoje swoją charakterystykę i zapotrzebowanie z różnych innych branż. To trochę tak, jakbyśmy patrzyli na relację cen węgla do złota. No złoto, które w miarę stabilne, a ten węgiel w czasach rewolucji przemysłowej był bardzo mocno wykorzystywany i był gigantyczny popyt, no a za dwadzieścia trzydzieści lat tego popytu nie będzie w ogóle, zerowy, tak? Więc no tutaj podobnie może być ze srebrem, biorąc pod uwagę, że jest wykorzystywany w tych modnych branżach, czy właśnie fotowoltaika, tutaj nie wspomniałem o te-, technologiach kosmicznych, gdzie jako jest, jest właśnie również jednym z lepszych metali izolu-, izolujących, no to też te technologie będą się mocno rozwijały. Być może również za sprawą Elona Muska, który też w tej kwestii zapotrzebowania na samochody elektryczne mocno, mocno miał udział. Więc tutaj wydaje mi się, że nie można na, tak na to patrzeć zero-jedynkowo, tak? Czyli ta relacja, która miała miejsce kiedyś, ona może już nie wrócić. Tutaj może za jakiś czas przyzwyczaimy się do zupełnie innych wartości tego wskaźnika właśnie Silver Gold Ratio.
I ostatnia sprawa, Łukaszu, żeby złoto mogło się pojawić na rynku, to trzeba je wyprodukować, trzeba je wydobyć. Kilka słów o koszyku producentów złota.
No i tutaj myślę, że akurat to jest dla, dla, jeszcze dla cen złota, to to, co się dzieje po stronie producentów złota, to jest optymistyczne. A optymistyczne jest to, że od wielu, wielu lat ten sektor był bardzo niedoinwestowany. Brak nowych projektów, brak intensywnego rozwoju, brak, brak łożenia środków na nowe inwestycje poprawiające efektywność. Tego, tego nie ma i to dla cen złota, to, to pomaga cenom złota, naraża też sektor na, na ryzyko strajków, znowu to może pomagać cenom złota. No, właściwie od lat, pomimo tego, że ceny złota na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu lat generalnie rosły, no to ta zyskowność również rosła, ale no nie w taki sposób, jak tego oczekiwałby rynek. Właśnie w związku z tym, z tą, z tym, z tą mniejszą efektywnością, z brakiem poprawy produktywności tego sektora. Natomiast no, na, widać, że pojawiają się już takie ceny, które, które mogą właśnie ten, ten lewar operacyjny, mogą, mogą, mogą powodować to, że, że ten lewar operacyjny zaczyna działać, te marże, marże będą rosły. Myślę, to widać na wykresie. Przy okazji tej korekty na, na rynku złota no to wśród producentów ona, ona wydawałoby się powinna być głębsza. Tam jednak wcześniej, wcześniej pojawiło się, albo inaczej, na wyższych poziomach relatywnie w stosunku do tego spadku złota po, pojawił się popyt, szczególnie wśród tych największych ustabilizowanych producentów. Trochę gorzej jest, jeżeli chodzi o te, o te, o te spółki, o tych producentów, które w swoim portfelu mają kopalnie młodsze. No więc zbliżamy się coraz bardziej do takiego poziomu, gdzie ta rentowność może zacząć skokowo rosnąć, w związku z tym te wyniki tych spółek również. I tym ja tu mówię o lewarze operacyjnym z punktu widzenia spółek, ale in, inwestycja dla, dla tych, oczywiście zakładając, że ceny by dalej rosły złota, no to może się tutaj pojawić swego rodzaju lewar dla osób inwestujących, no bo oprócz wzrostu cen złota może być zwiększona, mogą rosnąć przychody z uwagi na, na rosnące bardzo dynamicznie marże, więc na pewno ciekawe i widzimy odbicie, korektę, powoli zbliżamy się do tego ostatniego szczytu, no i na pewno też warto obserwować, pewnie trudniej będzie wyszukiwać poszczególnych producentów, ale właśnie pamiętajmy o różnego rodzaju instrumentach, takich jak na przykład właśnie koszyki producentów, gdzie przy okazji jednej transakcji, tutaj zawsze przypominam, i to może być zarówno na wzrost, jak i na spadek, ale można otwierać sobie ekspozycję taką bardziej zdywersyfikowaną na, na cały sektor.
O metalach szlachetnych mówili Łukasz Wardyn, Maciej Leściorz, C M C Markets. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
To byli Artyści Rynków Express. Inne komentarze ekonomiczne na kanale YouTube C M C Markets Polska. Jacek Brzeski, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.